Cześć wszystkim, moi drodzy, Hellmann's, Winiary czy może Kielecki. To są majonezy, które możemy spotkać na sklepowych półkach, ale również możemy wykonać ten domowy, własnoręcznie robiony. Rzecz jasna, ja takiego przepisu nie mam, ale na YouTubie pojawiła się postać szeroko znana w mediach, czyli oczywiście jej świętobliwość, autorytet kulinarny, pani Magda Gessler. Nie ma co ukrywać, wszyscy znamy tę personę i wszyscy wiemy, że jej kuchnia jest znakomita, a ma być smaczna, tak jak u mamy. Dlatego dzisiaj zobaczymy sobie, jak przepis na domowy majonez może wyglądać w rękach laika. Czy odtworzę i będzie tak samo pyszny i będzie mógł wygrać z tymi, które są bardzo dobre, bo tak się przyjęło, wszyscy je kupujemy, mało z nas robi domowo. Ale dzisiaj to oczywiście sprawdzimy. Po nitce do kłębka będę odtwarzał przepis pani Magdy i zobaczymy sobie, jak on smakuje. Czy wygra z tymi, czy nie? No to dzisiaj się przekonamy. Zaczynamy. Na początku rzecz jasna musimy zobaczyć, jakie składniki będą nam potrzebne. Olej rzepakowy, dwa całe jajka.
Masz już wszystko przygotowane?
Wszystko jak u pani Magdy. Dalej musztarda rosyjska, proszę bardzo, prosto od Władimira. Ocet spirytusowy jest. Dalej sól oraz cukier. Cyk, cyk. Pieprz i mleko. Mleko? Nie mam wszystkiego przygotowane, bo pieprz jest tam. <laughs> Ale też jest. Dobra, zobaczcie składniki i zaraz pokażę wam jeszcze, jakie będą nam potrzebne przyrządy, bo bez nich ten majonez by się nie udał. I w tym będziemy robili nasz majonez. Zobaczcie, jakie wielkie, duże urządzenie, takie jak ma pani Magda, oraz blender, by mógł cały wejść do środka, bo tutaj wszystko będzie się działo, czyli ta cała wspomniana magia. O, tak? I bez odrywania. A co zaraz zobaczycie dlaczego. Dobra, no to teraz już zaczynamy działać, sprawdzamy przepis.
W czym polega różnica między tym majonezem, a majonezem, który robimy w Polsce? Na lekkości i na szybkości. Wybijam jajka.
Jajka. Poczekajcie, zobaczymy, jak pani Magda wbija, żebyśmy wiedzieli, czy wszystko jest dobrze.
Nie jedynki z dodatkowego chobu, tylko prawdziwe jaja wiejskie. Dwa. Fajne jest, jak jajo stoi, to znaczy białko trzyma się żółtka, a nie rozpływa się wokół jak woda.
Stoi. No jest lepiej, zdecydowanie.
Powinnam to zrobić drugim, żeby nie zepsuć pierwsze, yy, obu.
<laughs>
Jakby było zepsute, to byłaby dupa. Poczekaj.
Aha, czyli wbijamy jajka do dwóch misek i wrzucamy je do naszego...
Puszczam i drugie jajko wpuszczam.
Czyli już wszystko mamy, zobaczymy sobie, czy jajka będą rzeczywiście stały, tak jak u pani Magdy. Dobra, wszystko jest przygotowane, dwa jajka również, zatem wbijamy na początku do jednej.
Piękne jajeczko. Zaraz zobaczymy, czy stoi. No chyba stoi. No dobrze, pani Magdo. Tutaj mam w pobliżu kosz. Cyk. I wbijamy drugie do drugiego. Ten sam chów widać. I teraz musimy te jajka wrzucić tutaj. Są dobre, czyli nie zepsuliśmy obu. No to wrzucamy. Dobrze. I drugie. Zatem jajka wrzucone, to oglądamy dalej.
Musztarda.
To ja już odstawiłem.
Odstawiamy sobie dwie miski.
Wyprzedziłem rzeczywistość!
Odstawiamy już jajka, bo są nam niepotrzebne.
Ale ze mnie kucharz.
Robimy sobie wolne miejsce.
Olej rzepakowy szykujemy.
Szykujemy olej rzepakowy. Ja to robię bardzo często z czosnkiem i z oliwą z oliwek pół na pół z oliwą słonecznikową. Jest alioli obłędne.
I robimy. A nie, czyli olej nie.
Ukochana moja musztarda rosyjska, która ma najwięcej gorczycy.
Czyli na porządku wchodzi musztarda. And the time, big time, buja.
A to ważne. Sól.
Sól.
Cienka. Bo wtedy możemy ocenić, czy jest dużo, czy jest mało.
Dwie łyżki musztardy, sól.
Jak jest sól gruba, ona się wolno rozpuszcza i możemy mieć duży kłopot z przesoleniem tego właśnie majonezu.
Dwie szczypty. Dobrze, czyli po dwa na razie idziemy. Zapamiętaj, Dymitrze, zapamiętaj dwie. I pół litra oleju rzepakowego.
Olej rzepakowy.
Ok, tylko zobaczymy, jak to się bardzo będzie podnosiło. Czy u mnie również?
No i co? Po oliwie z oliwek.
No to działamy w takim razie. Musztarda rosyjska, dwie łyżeczki, nie łyżki. Dobrze. Uff, ależ ona jest intensywna. No dobrze, czyli dajemy dwie. Raz i dwa. Wszystko. Dobrze. Zakręcamy. Na miejsce odkładamy. Pyk. Teraz sól. Dobrze. Sól dodana. Teraz widziałem, że pani Magda używa oleju, ale zobaczmy, czy na pewno i ile. A toż ten olej dała! Fuck! Pół litra. Pół litra oleju. Ja musiałem przygotować oczywiście miarkę, bo na oko nie śmiałbym tego zrobić. Olej rzepakowy, pół litra, zatem do tego momentu musi być napełnione. Sprawdzajcie ze mną. Jak pamiętajmy, że majonez to w zasadzie sam olej. Zresztą sami widzicie, ile tego jest. Pół litra. Dobra, będę lał wolno, żeby nie, nie wylać. Jeszcze, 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 jeszcze. Równo pół litra do środka. Ależ się denerwuję. Ależ się denerwuję. Pani Magdo, czy ja dobrze wszystko robię? Proszę przyjść z pomocą.
Sexy kuchnia. Magda G, Dymitr B. Ogień w szopie.
To chamski ocet spirytusowy, którego nie używamy, nie lubimy i ja go kocham do konkretnych rzeczy, szczególnie na Wigilię.
Ja go nienawidzę, ja go kocham. Okej. Ojoj, to tego oleju, tego octu mega mało.
No i teraz tylko się modlić, żeby się naczynie nie rozwaliło.
Ile? Zobaczmy w przepisie. Trzy cztery łyżki octu. Mówisz i masz, Magda. Pani Magda. A jak ja się lubię spochwalać. Oh, ale to jest intensywne. Trzy cztery łyżki. Fuck. Gotta move out. Dobrze. Pani Magda dała na oko. Ja dałem odmierzone. Wow. Wow.
Nie odrywamy blendera od spodu, a kusi, kusi, kusi. Takie stosunki zawsze są udane. O, jak dobrze! Mamy go.
Dobra. Najważniejszy etap przed nami, czyli włożenie blendera. Kurna, przycisk. I teraz nie odrywamy. Teraz delikatnie do góry. Ale przywar skurczybyk. I w dół. Widzicie? Tak jak u pani Magdy, ale ja mam lepszy blender. Ha! No zarąbiście wychodzi. Daj z bliska, pokaż. Musimy mieć cierpliwość do tego dania, pamiętajmy o tym. No. Ale nie zważył się! Dobra.
Troszeczkę rozcieńczyć, żeby był idealnie kremowy i idealnie kroił się nożem.
Nożem?
O, wcale nie dużo, ale robi różnicę.
Dwie, trzy łyżki zimnego mleka. Okej. Okay. Mam nieodparte wrażenie, że pani Magda więcej dała. Ale nie będziemy polemizowali z przepisem. No ale wygląda naprawdę dobrze. Dobra. Gigantycznie dobrze to wygląda. Ach.
Oczywiście możemy go doprawiać jak chcemy. Więcej musztardy, można dodać cukru, jak Polacy lubią do, ma do majonezu. Przecież wiadomo, że polski majonez jest jedynym majonezem na świecie, który ma cukier. Yy, możemy dodać czosnku i wtedy to będzie alioli, kiedy to będzie też oliwa z oliwek.
Czyżby koniec?
Mamy gotowy majonez do sałatki jarzynowej.
A, czyli teraz jest etap, że można dodać, ale my idziemy zgodnie z przepisem, który jest tutaj i zgodnie z ruchami kocimi niczym anakonda pani Magda.
I tak prezentuje się majonez od pani Magdy. Konsystencja bardzo taka gęsta, bym powiedział. Zobaczcie, że on praktycznie jest nieruchomy. Bardzo mocno. To jest taki majonez, bym powiedział, dekoracyjny bardziej. Idę po opaskę i zobaczymy sobie, jak wypadnie na tle tych takich konsumenckich. Przekonajmy się z zamkniętymi oczami. Ale jego wygląd jest naprawdę bardzo atrakcyjny i wygląda jak prawdziwy majonez. Jest to, jest to prawdziwy majonez, tylko wygląda tak naprawdę, no, dostojnie. Magdowo. Pierwsze majo dla mnie. Sprawdzajmy. Dobry. Delikatny, mało octowy, kremisty, mm, lekko słodkawy. No, intrygujący ma smak. Zupełnie inny. Bardzo octowy majonez. Mało słodki, delikatny, aksamitny. Jest bardziej aksamitny niż ten i ma więcej struktur, ale jest bardzo octowy. Nie każdemu może przypasować, jest taki wytrawny majonez. Ten do... Fuck! Gotta move out! <laughs> Ten bardziej do mm, na przykład sałatki. Ten pierwszy. Nie wiem, czy dobrze pokazuję. Drugi bardziej do dekoracyjnych aspektów. Zobaczmy trzeciego. Słodki, mało octowy, bardziej kremowy. Zbity mocno jest ten majonez. Ten super. Ten jest bardzo dobry. Na razie najlepszy. Mm. Ten mi wleciał. O Jezus. Ale ocet. Uła. No to ktoś tu popłynął z octem. Ultra octowy majonez. Najbardziej ze wszystkich. Jest taki mm, aż przewytrawny. To tak jak masz wino wytrawne, które jest bardzo w swej istocie mocne, tak właśnie to jest ten majonez. Jest za mocny, za bardzo intensywne smaki, chyba że takie muszą być. Jedna rzecz rzuciła mi się w smaku. Czwarty, trzeci i pierwszy mają bardzo podobną strukturę. Drugi ma inną, ale dla mnie numerem jeden jest trójka, dwójka, jedynka i czwórka. Tak myślałem. Nie będę ukrywał, że to jest właśnie majonez Magdy Gessler, bo zupełnie inaczej wyglądał niż te konsumenckie. Ten jest bardzo octowy, kielecki. Widać, że w Kielcach razem z scyzorykami też się podaje kwas. <laughs> Ten jest najlepszy. Majonez winiary.
Dekoracyjny, bardzo dobry, najlepsze zbilansowanie smaku. Tutaj on mógłby kandydować do najlepszego, jeżeli dodalibyśmy troszeczkę cukru. Myślę, on wtedy złamałby delikatnie ten smak, aczkolwiek strukturą, no nie że bije na głowę, ale jest zupełnie inny. I to myślę, że jest jego taką naturalną przewagą, że tutaj jedząc te, wiemy, że jemy coś bardzo podobnego, które różnią się oczywiście smakiem, a ten się różni smakiem i konsystencją i wydaje mi się, że to jest jego plus. Ja do swoich potraw dodałbym tego, aczkolwiek to jest tylko... O, tylko, bez wyłącznie, bo to już jest powtórzenie. To jest mój wybór indywidualny, ale wy dajcie znać, moi drodzy, który majonez waszym zdaniem jest najlepszy i czy chcielibyście więcej, abym odtworzył przepisy pani Magdy, no bo przecież ma kanał na YouTubie, my też jesteśmy na YouTubie wszyscy wspólnie, to możemy coś od siebie zobaczyć, tym bardziej, że to jest, nie ma co ukrywać, autorytet kulinarny i z tym absolutnie nigdy nie będę polemizował. Dziękuję pani Magdo za ten przepis, dziękuję wam serdecznie za uwagę i czy widzimy się w kolejnym filmie, dajcie znać w komentarzach, wejdźcie na Face'a i na Instagrama. No i co? Do następnego. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! No dobrze, to co? Pierwsze koty za płoty. Chcesz zobaczyć i nie przegapić być może kolejnego odcinka? To zasubskrybuj tutaj na górze, a w międzyczasie zobacz filmy tu i tu. Który wybierzesz? No to zobacz. Cześć!